Cześć kochane osoby spod znaku raka. Zapraszam Was na horoskop wakacyjny. Pozwoliłam sobie nagrać dla Was fajny, króciutki horoskopik, który pokaże pewne tendencje dotyczące właśnie tego okresu, który weszliśmy, który czasem Was ciekawi, a więc zobaczycie, jak to będzie wyglądało, drogie osoby spod znaku raka. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję za łapki w górę, za to, że oglądacie jak zwykle. Subskrybujcie nasz kanał, jeśli jesteście tutaj oczywiście pierwszy raz, czyli kanał Ezo-porada. No i zapraszam też do wpisywania słowa w komentarzu karta, byście mogli być tutaj, właściwie otrzymać kartę afirmacyjną, tą anielską, którą tutaj, jak wiecie, można otrzymać całkiem za darmo. A więc wpisujemy słowo karta i bach, dostajecie zdjęcie z kartą afirmacyjną. Zawsze przy tej okazji polecam oczywiście przemyślenie sobie na przykład jakiejś kwestii, by zobaczyć, co tam anioły mają nam do powiedzenia. Tak więc zapraszam. A jaki będzie ten układ? To będzie układ króciutki, sugestywny. No i ma wskazać takie podstawowe informacje, ostrzeżenia, czy to będzie dobry czas na przykład na planowanie podróży, działanie, tak? Macie różne w głowie tutaj zamierzenia i można zobaczyć, co jest taką priorytetową kwestią. Już patrzymy. Czyli tak, czwórka denarów, 6 mieczy i szóstka denarowa. Czyli tak, czwórka denarów, szóstka mieczy oraz szóstka denarowa. Układ dobry, pomimo pierwszej blokującej karty. Tak więc powiem Wam tak, jeśli planować podróż, tak patrząc ogólnie, tak szybciutko, to sierpień będzie bardzo korzystny. Szóstka mieczy to jest karta ruchu, przeprowadzki, zmiany, emigracji nawet i takich konkretnych działań, tak, gdzie my się po prostu izolujemy i jedziemy, tak, zostawiamy świat, swój świat z tyłu i udajemy się w podróż. Może być to daleka też podróż, bo szóstka mieczy często kojarzy się właśnie z takim wyborem miejsc egzotycznych nad wodą, ale też generalnie miejsc, gdzie jest cisza i spokój. A więc szóstka mieczy już tutaj w sierpniu bardzo ładnie się pokazuje. Szóstka denarowa z kolei jakby na wrzesień, ona pokazuje ten aspekt jeszcze jakichś propozycji. Na przykład jest to dobra karta na miłość, tak? Ktoś może wychodzić tutaj z inicjatywą i ten wrzesień może być taki właśnie układowy, dobry zawodowo, nawet w kwestiach wakacyjnych, czyli tutaj mogą być jakieś propozycje i jakaś ingerencja, ale przy tej karcie nawet w okresie wakacyjnym pilnujmy równowagi między dawaniem i braniem. I też miejmy świadomość, że na to, co się zgadzamy, to otrzymamy. Jest to też karta jakiejś hojności, albo ktoś hojność wykona w stosunku do nas, albo my będziemy darczyńcą. Tutaj wszystko jest zależne od danej sytuacji i pozycji. Natomiast dlaczego na końcu przechodzę do karty pierwszej, czyli karty lipcowej. Czwórka denarowa jest kartą blokującą. Ona może wskazywać na takie chowanie się, tak planowanie niby podróży czy zmian, ale takie niechętne, takie skąpe, takie zblokowane, takie, gdzie możemy czuć trudności z tym, tak, że na przykład a to będzie tyle kosztować, albo tyle wysiłku, albo a to mogę stracić, taki tutaj jakby trzymanie się kurczowo jakiegoś schematu, tak, czy dobry czas jest w lipcu na wyjazd? I tak i nie, dlatego że owszem, czwórka nas chroni w jakimś sensie, a z drugiej strony sami się możemy blokować i też uważajmy na chytre osoby, skąpe. Ta karta w miłości, na przykład czy poznam kogoś fajnego, to już szóstka mieczy jest lepsza. Komunikacyjnie, mimo że jest trochę izolacyjna, ale czwórka denarowa jest bardzo blokująca i może oznaczać osoby, które gdzieś tam skrywają uczucia, są skupione na sobie, na świecie materialnym. Tutaj raczej ten aspekt taki jest wyczekujący, chociaż sama w sobie karta zachęca do przekraczania granic strefy komfortu, własnej strefy przede wszystkim, ale czy to zrobimy, to już jest zupełnie coś innego, bo to jest karta kalkulacji, takiego oceniania sytuacji, ale też będziemy oceniani. Tutaj układ jest ciekawy, bo tak naprawdę od sierpnia widać te tendencje wzrostowe. Tu możecie coś zyskać nawet dzięki podróży, czy właśnie kontaktom z daleka. Jest to układ, który wskazuje, że jakby jakieś szanse się pojawią. Czy tutaj można rozpoczynać jakieś przedsięwzięcia? Tak, ale bardziej od sierpnia, tak? Sierpień, a wrzesień jest też bardzo dobry, bo tutaj z kolei bardzo duża ingerencja ludzka i właśnie możemy być obiektem propozycji lub właśnie no, negocjować coś, tak? Układać. Tak więc układ kart jest korzystny, nie ma burzliwości, pomimo tego, że mamy tutaj czwórkę tak na blokadzie tak zwanej, że to jednak tak troszkę może spowalniać, to Nie ma tego złego. Tutaj dalej będzie ten układ dla Was takim układem, który da perspektywy i wyjdziecie na swoje. We wrześniu możecie też kogoś, tak jak powiedziałam, obdarować lub zostać obdarowani, bo to też jest taki czas właśnie dawania, tak, dawania i brania, ale równowaga musi być zachowana, tak więc jeśli ktoś Wam zrobi jakąś taką przysługę, to Wy też powinniście pamiętać o rewanżu i pamiętać też właśnie, że godząc się na jakieś warunki, przyjmujecie je i potem nie ma odwrotu, czyli musicie negocjować już w trakcie. Wszystko musi być od razu ustawiane tak, jak sobie tego życzycie. Tak więc osoby spod znaku raka, myślę, że ten aspekt trzech kart na wakacje pokaże Wam coś dobrego, podróże jak najbardziej na tak, aspekty zawodowo-emocjonalne tak, ale raczej właśnie po lipcu, bo lipiec jest raczej taki właśnie skumulowany na pewnych wartościach zupełnie odmiennych niż te, które no, kojarzą się nam po prostu z miłością. Tak więc myślę, że tak będzie dobrze. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze, ale one dopiero się pojawią, bo tutaj jeśli chodzi o układ, to dopiero we wrześniu, pod koniec września będziecie w październiku wiedzieć, jak to wyszło. Tak więc dziękuję Wam za uwagę oczywiście. Wszystkiego dobrego, pięknych wakacji, pozdrawiam i przechodzę dalej. No właśnie, za chwilę przejdę do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie, drogie lwy. Z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was na horoskop wakacyjny. Taka fajna niespodzianka. Pozwoliłam tutaj sobie nagrać taki program, horoskop, właściwie krótki układ, który wskaże, jakie to będą wakacje. Czasami pytacie, czasami się zastanawiacie, czy to jest dobry czas na miłość, czy to jest dobry czas na naukę, czy wyjazd, czy w ogóle powinnam coś robić, a może czegoś nie powinnam robić. Tu za chwilę układ trzech kart pokaże Wam, co jest w tendencji pozytywnej, negatywnej, ostrzegawczej ewentualnie. Zapraszam Was też do komentowania w ogóle, tak, bo dziękuję, że jesteście, pozdrawiacie mnie, ja także pozdrawiam, ale też możecie otrzymać oczywiście kartę afirmacyjną, czyli kartę związaną z oczywiście tutaj aniołami. Jeśli macie jakieś pytania w głowie, dylematy, piszcie słowo karta, a ja wyciągnę do Was kartę anielską i zobaczycie, co anioły mają Wam do powiedzenia. Jest to kwestia całkowicie darmowa. No i zobaczmy, tak, jak to będzie wyglądało. Już patrzymy.
Układ trzech kart. Już patrzymy. Świat, ósemka pucharowa i rydwan. A więc mamy dwie karty podróżujące w ruchu i jedna izolująca. I tak, jeszcze raz powtórzę. Świat, ósemka pucharowa oraz rydwan. No właśnie, mamy te trzy karty. Zapytacie, czy to jest dobry czas na podróżowanie. Lipiec tak i nawet wrzesień tak. Sierpień trochę izolacyjny, albo już będzie w trakcie, bo to może być tak, że koniec lipca i na, powiedzmy, i na sierpień wejdzie ten układ odpoczynkowy, izolacyjny, tak? Albo po prostu w sierpniu nie wyjedziecie na przykład, bo tutaj generalnie podróże, ruch są lipiec i wrzesień. To rzeczywiście są bardzo dobre karty na kontakty z zagranicą, na miłostki, na romanse też, na przelotności, ale w ogóle na spotykanie ludzi, tak? Tutaj dużo, dużo ruchu, zamieszania. Sierpień raczej taki oparty na indywidualnych decyzjach. Może być tak, że nie będziecie szukać tej miłości jeszcze, albo po prostu one będą troszkę izolacyjne, te relacje. Natomiast bardzo dobry czas, szczególnie w lipcu. To jest karta świata i ona oferuje zakończenie projektów, zadowolenie z siebie, pomyślność, wejście na nową ścieżkę i bardzo dalekie też podróże. Jeżeli planujemy podróże, to tutaj dalekie jak najbardziej, tak? Pustelnik, znaczy ja zawsze kojarzę ósemkę pucharów z pustelnikiem i zamiennie używam, wiem, tych nazw, natomiast to są karty dla mnie izolacyjne. I tak czy owak, to jest po prostu mniejszy taki, można powiedzieć, pustelnik. Tu pewne rzeczy będą takie wyizolowane. Na przykład czasem się pytamy, czy w sierpniu pozałatwiam jakieś sprawy. No, ósemka pucharów niekoniecznie może to oznaczać, dlatego że może być porzucenie czegoś. Często tak bywa w układach, że ósemka pucharów jest tym porzuceniowym aspektem. Ale wrzesień już jest kartą ruchu, zamieszania i we wrześniu trzeba będzie wykazać się odwagą. Tu już lepszy czas na naukę, na podejmowanie wyzwań, zmianę miejsca zamieszkania, zresztą w lipcu także. To są takie karty, gdzie właśnie tutaj będzie można podziałać w materii tej zmiany, tak? Podróży czasowej lub nie, tak? Bo oczywiście może być tak, że ktoś na stałe wyjedzie i zostawi pewne kwestie, co może się przejawiać w tej karcie, nawet ósemce pucharowej. Natomiast wrzesień, no ruch, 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 dużo wiadomości, dużo zamieszania. Będziecie musieli opanować to, co mówi <clears throat> Wam rozum i umysł, tak naprawdę, więc jakby ten aspekt jest dosyć istotny. Ruch, ruch, jeszcze raz ruch, po prostu.
Też wiadomość o ciąży, na przykład własnej lub tutaj kogoś z otoczenia, no generalnie dużo, dużo zamieszania. Czy będzie to dobry czas? Tak. Bo nawet jeżeli mamy kartę izolacyjną, ona może nam coś uświadomić. Na przykład podejmiemy jakieś decyzje, dzięki którym właśnie ruszy z miejsca, właśnie dzięki temu coś ruszy z kopyta. Tak więc tutaj bym nie obawiała się aspektu samotności, chociaż w sierpniu może być tak, że na przykład pewne relacje będą bardziej takie rozdzielone, tak, że one będą bardziej pustelnicze właśnie. Ale sam układ w sobie piękny, dobry, jeśli chodzi o wyjazdy, jak najbardziej planowanie, działanie i ten ruch, szczególnie w rydwanie, który kojarzy mi się z rydwanem zwycięstwa, będzie wskazywał na postęp, zmianę, pójście do przodu. Tak więc myślę, że jak najbardziej układ dobry. Jak zwykle czekam na Wasze sugestie. Jak to wyglądało w październiku, mi pewnie napiszecie, jeśli będziecie jeszcze pamiętać, jak to przebiegało. Ja lubię tutaj czytać Wasze komentarze, więc zapraszam oczywiście do komunikacji. Bardzo dziękuję, życzę wspaniałych wakacji, pozdrawiam, hej! I przechodzę dalej. Już za chwilę przejdę do osób spod znaku Panny. Drogie panny, z tej strony Wasza ulubiona wróżka, wróżka Apolonia. Zapraszam na horoskop wakacyjny. Pomyślałam, że fajnie by było, gdybyście otrzymali horoskop wakacyjny i on przedstawi Wam podstawowe tendencje, możliwości, wskazówki dotyczące tego, co będzie się działo w tym okresie. To jest taki układ trzech kart od lipca do września maksymalnie. I on wskaże, czy warto wyjeżdżać na przykład, czy warto zaczynać jakieś projekty, czy się zakochamy, tak to od razu z układu widać, że jaka energia się pokazuje, czym epatuje tak naprawdę. Pamiętajcie, że też możecie komentować tutaj zawsze i wszędzie, jak to się mówi, ale możecie też wpisywać słowo karta, aby otrzymać kartę afirmacyjną. Ci, którzy już wiedzą, z automatu wpisują słowo karta, otrzymają afirmację. No i mam nadzieję, że są zadowolone te osoby, bowiem w większości otrzymuję informację, że tak. I jest to taka fajna zabawa ezoteryczna. Często daję Wam to do myślenia, dodaję otuchy, tak więc zapraszam, polecam. Jeśli nie subskrybowaliście naszego kanału, no to tam polecam też Ezoporadę, tam jest taki dzwoneczek i dzięki niemu, jeśli klikniecie, no to będziecie na bieżąco ze wszystkimi tutaj naszymi fajnymi filmikami. A co będzie się działo? Już patrzymy. Siódemka denarów, wędrowiec i giermek mieczy. Trochę nerwowe aspekty. I tak jeszcze raz. Siódemka denarów, Wędrowiec, no i giermek mieczy. Co pojawia się, przepraszam, w tym układzie? <clears throat> Odpowiadając szybciutko, czy to jest dobry czas na podróże? Tak, ale tylko w sierpniu. Nie lipiec. Myślę, że niestety nie. I nie do końca wrzesień. Wrzesień na naukę jest bardziej dobry, bo giermek zawsze, każdy giermek mimo wszystko, a ten szczególnie kojarzy się z nauką, pogłębianiem wiedzy, ale też burzliwością, chaotycznością, jakimiś kłopotami komunikacyjnymi, więc najbardziej lightową, za przeproszeniem, kartą jest wędrowiec i on określa tutaj aspekt właśnie podróży, wędrówki, wycieczki, nowego początku, też macierzyństwa dla niektórych oczywiście, więc jeżeli odpowiadając szybciutko, czy powinnam wyjeżdżać, tak, ale ten sierpień. Nie, nie w lipcu. Dlaczego? Bo siódemka denarowa jest kartą zwłoki, jest kartą straty czasem niestety, zbierania plonów. Może być tak, że na przykład nie wyrobimy się z czymś, nie, albo coś opieszale będziemy robić i niestety nam nie wyjdzie. To jest karta zastojów różnego rodzaju i raczej tak naprawdę najbardziej pozytywnym aspektem jest właśnie ewentualny aspekt ciąży, tak? Ale w innych to jest właśnie taki zastój i taka postawa sceptyczna też, na przykład nas wobec pewnych rzeczy czy sytuacji. Czy zakochamy się w lipcu? Ciężko będzie. W sierpniu prędzej, bo ten wędrowiec taki jest bardziej lekki. A już we wrześniu nerwowość, niepewność, podejrzliwość, burzliwość. Więc myślę, że na emocje niestety musicie tutaj uważać, bo jakby będziecie w jakimś sensie dużo myśleć i to może powodować, że tutaj będziecie przejaskrawiać pewne tendencje. Trzeba też uważać na kobiety o jasnych włosach, by nie wtrącały się na przykład w nasze sprawy. Nie tylko uczuciowe, bo generalnie giermek mieczy to walka, oszustwa, chaos, zamieszanie. I jedyne, co jest dobre w tej karcie, to to, że możemy intelektem załatwić pewne sprawy. Jest to piękna kwestia, bo jest to burzliwy, fajny, ostry umysł, który niczym nóż tnie przeszkody, ale musimy uważać też na słowa, by nie przedobrzyć, oczywiście nie wejść w jakąś burzliwą bardzo sytuację. Natomiast możemy pokonać poważnego przeciwnika tylko sprytem, a więc pewne rzeczy możemy załatwić w tej karcie, ale naprawdę będzie trzeba się nakombinować i sprytnie zadziałać. Układ troszkę taki spadkowy, bym powiedziała, bo jednak dwie karty są takie ograniczające. Jedna tutaj blokująca, druga nerwowa, chaotyczna. Tylko ten wędrowiec, wykorzystajmy potencjał wędrowca i dajmy sobie na luz właśnie w sierpniu. Sierpień myślę, że będzie tendencyjnie korzystny, taka lekkość, zwiewność, beztroska, spędzanie czasu z dziećmi lub myślenie o dzieciach w jakimś sensie i ta lekkość taka, poznawanie osób młodszych, romanse, jakieś flirty, zabawa i pewne wycieczki mogą być bardzo krótkie czy bliskie, ale też karta może zachęcać nas do tego, byśmy podjęli ten ruch w sensie stricte pozytywnym, a więc myślę, że tutaj bardzo ładnie to się przedstawia, choć no mówię, są pewne tendencje ostrzegawcze i w lipcu uważałabym na wydatki, tak nie szarżowałabym. To już w sierpniu lepiej, tak? Jeżeli już macie mieć tą lekką rękę, to bardziej w sierpniu, ale już wrzesień nerwowy, więc tutaj tak zmiennie, ale inwestycyjnie lepiej ten wędrowiec, choć on reprezentuje troszeczkę takie szalone, wręcz nieszablonowe decyzje. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Nie będzie źle, nie są to bardzo trudne karty. Wszystkie są nam przypisane w jakimś sensie, a więc musimy przejść pewne rzeczy, doświadczyć ich, a Wy, mam nadzieję, przekażecie mi w październiku informację, jak te wakacje Wam minęły, czy wszystko było dobrze, czy może nawet było lepiej niż ten układ pokazał, czy były tylko lekkie ostrzeżenia rzeczywiście. Tego dowiemy się dopiero potem. Natomiast bardzo fajnie, że jesteście. Życzę udanych wakacji. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Hej!